Cześć, witam na swoim kanale. Późno, bo późno, ale nagrywam właśnie film dla Was, jak siać marchew i pietruszkę. Możliwe, że część z Was ma już ją wysianą, tak więc jeśli macie, to napiszcie w komentarzu, czy siejecie tak samo jak ja. Tu już mam jeden rządek wysiany z pomocą syna młodszego. No a teraz postanowiłem nagrać dla Was film, jak siać marchew i pietruszkę. Jak widzicie, mam tutaj jeden żłobek już zrobiony. Wstępnie najpierw była przygotowana ziemia. <clears throat> Ci, co oglądali mój kanał o przygotowaniu ziemi do siewu warzyw, to wiedzą, jak ja to robiłem. Na wstępie ja zawsze leję w żłobek wodę. Zawsze robię to przed siewem, ponieważ marchew ma bardzo małe nasiona i w chwili, gdybyśmy lali wodę po siewie, te wszystkie nasiona by nam spłynęły w najniższe miejsce. Po tym, jak już woda wsiąkła w ziemię, taka ilość nasion wystarczy mi na około 3-metrowy rządek. Wiadomo, jest tego za dużo, więc w międzyczasie, jak zobaczymy, że jest naprawdę gęsto, warto marchew przerzedzić i żeby zapewnić jej właściwe warunki do wzrostu. Co do samego siewu, jest siew bardzo prosty. Nie wysiewamy marchwi zbyt gęsto, ponieważ wtedy może być problem z jej wzrostem, chociaż wiem, że to nie jest też i bardzo, bardzo łatwe wysiać tak idealnie. No i mamy. Po wysiewie oczywiście rządek z nasionami przykrywamy lekką, małą warstwą ziemi. Oczywiście marchew można siać również na inny sposób. Niektórzy nasiona mieszają z piaskiem. Niektórzy Wlewają, wsypują właściwie nasiona do ziemi, do wody i taką miksturą wylewają po prostu w rządek. No ja nigdy w ten sposób nie siałem marchwi, tak więc nie wiem jak to się wysieje, czy równomiernie, czy nie. Dlatego ja Wam pokazuję tak, jak ja zawsze sieję. W identycznie taki sam sposób siejemy pietruszkę. Tak więc nie przedłużając, mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Napiszcie, czy Wy już macie wysiane marchwie, czy nie, i pietruszki. Jeśli tak, to napiszcie, jakie odmiany sialiście. No i zachęcam do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.